Dzień dobry. Opowieści morskich ciąg dalszy. Jak niesłychanie cenną rzeczą jest modlenie się wspólne. Ja przez ponad 30 lat bycia kapitanem codziennie starałem się modlić załogą. Oczywiście z tymi, co chcieli. Oni zauważali, jak szczęśliwie afery statkowe się rozchodzą. Ja przez te 30 lat pływania jako kapitan na statku nie miałem afer, które spowodowałyby zatrzymanie statku, czyli zaresztowanie statku. Nie miałem takich historii, które by opóźniały wyjście statku z portu lub przypłynięcie do portu. <clears throat> Każdy sobie zdaje sprawę, że to tak łatwo na morzu nie jest, bo sztormy czekają na nas w morzu, a w portach władze portowe robią takie niespodzianki, że oczywiście w tych biednych krajach, ale i w bogatych też. I w bogatych też. A to wszystko szczęśliwie się kończyło. Moja załoga to zauważała, no bo oni pływali nie tylko ze mną, ale z wieloma innymi kapitanami, więc widzieli różnicę. <laughs> Widzieli różnicę i nie trzeba było ich mocno namawiać, żeby się wspólnie pomodlić. Oczywiście nie cała załoga, no bo to jak zawsze jest, tak? Nie wszyscy są w mocy dobra. Bóg mi posyłał na statek często ludzi, którzy byli wierzący, ale tak letni. <laughs> No to jak zobaczyli cuda opatrzności boskiej, to zmieniali swoje podejście do wiary. Zauważali potęgę modlitwy wspólnej. No bo tam, Pan Jezus powiedział, tam gdzie dwóch lub trzech spotyka się w imię moje, tam ja jestem pośród nich. I o cokolwiek poproszą, uzyskają. <clears throat> No, moja wiara też tak rosła. <laughs> Nie od razu była duża. Dzisiaj moja wiara jeszcze nie doszła do pozycji ziarnka gorczycy, ale już jest blisko. <laughs> Niesamowite to jest. Jak zaczyna się widzieć opatrzność boską dookoła, to jest wszystko przecudowne. Im bliżej Boga, tym człowiek jest szczęśliwszy. Także życzę wszystkim poczucia Boga w naszym życiu. On jest w życiu każdego z nas, wierzącego i niewierzącego. Każdego. Bóg ratuje nas wszystkich. Dobry Boże, ja Ci serdecznie dziękuję za ogrom otrzymanych łask i ogrom Twojego błogosławieństwa. Dziękuję Tobie, ukochana Matko, i wszystkim zastępom aniołów i świętych. Dobry Boże, pobłogosław nas wszystkich. Niech wszystkich błogosławi Bóg Ojciec Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Przypominam, że moja prawa ręka, a kamera odwraca strony. Miłego dnia.